Bałtyk Festiwal Media i Sztuka.
Niekwestionowana gwiazda polskiego dziennikarstwa, człowiek instytucja Daniel Passent, Maria Czubaszek, również osoba znana i lubiana, którą trudno zaszufladkować, Ewa Ewart, autorka wspaniałych filmów dokumentalnych, Marcin Meller, redaktor naczelny Playboya, gwiazda publicystyki, wywiadu, Teresa Torańska, znany i lubiany Michał Ogórek, Dorota Warakomska.
To tylko niektórzy dziennikarze, którzy między 13 a 15 lipca pojawią się w Darłowie. Burmistrz miasta Arkadiusz Klimowicz podkreśla, że Bałtyk Festiwal Media i Sztuka to przede wszystkim okazja, żeby w kameralnej atmosferze porozmawiać z niezwykle ciekawymi osobami na co dzień, znanymi z pierwszych stron gazet, radia czy szklanego ekranu.
To jest pewna idea tego naszego festiwalu, by to nie było tak, że to będą artyści, celebryci, ludzie medium, którzy będą gdzieś schowani w złotej klatce, za barierkami, do których będzie można się zbliżyć tylko przy pomocy teleobiektywu, aparatu fotograficznego albo z daleka im pomachać ręką. Nie. Chcemy, by to było jak najwięcej kontaktu osobistego, spotkań, dyskusji interaktywnych, wymian poglądów.
Bałtyk Festiwal Media i Sztuka będzie jednak także okazją do posłuchania znakomitej muzyki. O to zadba nasza rozgłośnia, prezes Radia Koszalin Piotr Ostrowski.
Oprócz tego, że wystąpią zespoły, które po prostu w konkursie wezmą udział, zapraszamy też własnych gości, z którymi jesteśmy zaprzyjaźnieni. Gwiazdą jest formacja Nieżywych Schabów, a więc grupa, która potrafi zagrać fajne plażowe przeboje i myślę, że to będzie z pożytkiem dla i mieszkańców naszego regionu, i słuchaczy oczywiście radia, i oczywiście turystów.
Młodzi muzycy rywalizować będą podczas konkursu głównego o znakomite nagrody.
Będzie to bursztynowy mikrofon tego festiwalu. My przeznaczamy 50 godzin nagrań w studio koncertowym, czyli można spokojnie płytę nagrać, a ze strony miasta dają 5000 złotych nagrody takiej do ręki. Oprócz tego fundujemy statuetki.
Choć Bałtyk Festiwal odbędzie się po raz pierwszy, to o atrakcyjności tej propozycji świadczy fakt, że do udziału zgłosiło się 78 zespołów i solistów. Jury złożone z dziennikarzy muzycznych wybrało najlepszą dziesiątkę. Jak mówi dyrektor artystyczny muzycznej części festiwalu Adrian Adamowicz, poziom był bardzo wysoki, a zgłoszenia bardzo różnorodne.
Darłowo jest miastem otwartym, plaża jest miejscem otwartym. Lato jest takim czasem, kiedy dobrze byłoby postawić na różnorodność. Stąd nie było żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o gatunki muzyczne, style muzyczne. I stąd spośród 78 wykonawców, którzy w konsekwencji przysłali swoje zgłoszenia na Bałtyk Festiwal do Radia Koszalin, był i groove, i metal, i heavy metal, i rock, i pop rock, i folk, muzyka świata, jazz, smooth jazz i hip-hop. Był cały przekrój muzyczny tego, co młodzi ludzie grają. Spośród tych 78 wybraliśmy 10 wykonawców.
Bałtyk Festiwal Media i Sztuka odbywał się będzie w Darłówku od 13 do 15 lipca, a co ważne, będzie to także okazja do tego, żeby poznać walory turystyczne tego miejsca. Scena muzyczna stanie przy Darłowskiej Latarni Morskiej, a dziennikarska część festiwalu Skupi się wokół terminala sztuki w porcie.